Wróciłam właśnie z biegania i czas coś zjeść. Mam ochotę na jakąś super pożywną kanapkę. Do przygotowania naszej kanapki wykorzystam chleb żytni. Chleb ten jest z Lubaszki. Ćwiartka takiego chleba kosztuje około 5 zł. I co fajne, on jest, słuchajcie, 5-6-dniowy, nie spleśniał, trochę tylko podsechł, nic się z nim nie dzieje. I co fajnie, na stronie Lubaszki możecie sprawdzić, jaka jest kaloryczność każdego z ich produktów oraz z czego się składa. Jeżeli chcielibyście uniknąć jakichś konkretnych produktów, no to właśnie Lubaszka tutaj się idealnie sprawdza, ponieważ mamy podgląd na skład ich produktów. Więcej już nie gadam o chlebie, każdy chleb tutaj się sprawdzi. Ja zabieram się za robienie kanapki. Dobra, zaczynamy. Mamy małą patelenkę. Sprawdźcie sobie na początek, żeby po prostu dwie kromki chleba Wam się tutaj ładnie mieściły. Bierzemy odrobinę masła. Musimy go roztopić na patelni. I teraz tak, mam tutaj dwa umyte jajka. Jajka oczywiście z pieczątką numer 1. Mamy nadzieję, że od szczęśliwej kurki. No i tak, wbijamy jajka. Trochę pieprzu. Od niedawna mam ten młynek elektryczny do pieprzu i powiem Wam, że fajna sprawa. Trochę soli. I po prostu musimy roztrzepać nasze jajka. Jeżeli macie jakąś kiełbaskę, to też tutaj w tym momencie można by ją podsmażyć. Ja robię taką wersję na szybko. Po prostu główny składnik to jajka i chleb. I tak. Masełko się już elegancko roztopiło. Staramy się je rozprowadzić w miarę po całości. Na tyle, na ile nam to wyjdzie. Przekładamy jajka. I teraz ląduje chlebek. Całość przykrywamy pokrywką i zostawiamy na parę minut, żeby jajko się ścięło i później obrócimy całość na drugą stronę. Widzimy, że jajko już się nam ładnie od góry ścięło, całość się elegancko przesuwa. Obracamy na drugą stronę. Patrzcie, jakie śliczne. I teraz jeszcze tutaj dodamy sobie żółtego sera. Jest to opcjonalne, nie trzeba, ale lubimy, więc dajemy. Przykrywamy i jeszcze chwilkę poczekamy. Ser już się nam ładnie roztopił. Teraz możemy dać jakiegoś sosu. Ja daję ketchup. Odrobinę. I tutaj mam umyty szpinak.
I to już jest tak naprawdę koniec. I teraz jeszcze tylko pozostaje nam złożenie kanapki. Powiem Wam, że rewelacyjnie smakuje na ciepło, ale też często zawijam ją po prostu w folię aluminiową i zabieram do pracy na pierwsze bądź drugie śniadanie. Tak prezentuje się gotowa kanapka. Jest to kanapka na ciepło, która jest dużo bardziej dzięki temu sycąca i pożywna. Jak widzieliście, przygotowanie jej zajmuje dosłownie chwilę. Nie powiem, że zmieniła moje życie, ale z pewnością zmieniła moje śniadania. Inspiracja oczywiście pochodzi z TikToka, gdzie tego typu kanapki mogliśmy widzieć gdzieś z rok temu. Odkąd wypróbowałam, często do niej wracam i Wam też to polecam.